Elo, elo, to ja, no wiecie, Akatipowick i dzisiaj będziemy grać w Bubble Tea. Taka gierka Bubble Tea, no. Chyba wiecie, co to jest Bubble Tea. No i, no i chyba wiecie, co jest to Bubble Tea. To oczywiście jest takie, no wiecie, to jest takie, że... Um, no czekajcie, zobaczę, co jest ten aparat. Ej, w, ej, w ogóle ja nie wiem, co się stało, bo ja kliknąłem w te, y, czekajcie, w ten aparat z, z tym, no wiecie, z, no wiecie z czym. I co się stało, że odblokowałem to, odblokowałem, od, ja odblokowałem motyla. Co to jest? Co to jest? Przecież to jest miła gra taka, że, że się kremem, nie no. Czemu oni wydają taki dźwięk, to jest złe. B, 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 b. Pasta do zębów. Przecież to nie jest nawet krem. Let's go! Tu, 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 tu i X. Kurde. Czerwone kuleczki. Trochę dużo? O nie. Kurde, do śmieci idzie. Do śmieci masz iść. A już to, to jest satysfakcjonujące. No kurde. Nie. Uuu. Dram i teraz. Param, pam, pa, pam, pam, param, pam, pam, pa, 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 pa. Ty, idealnie. Ej, dostałem A plus. Miałem dostać, a nie A minus. Chest room. O, o ja! Robotyczne. Ja muszę to mieć. Ja muszę to mieć. Słuchajcie, przepraszam, że ja tak... Ale ja piję ro- jogurt. Jogurt piję. O kurde. Co to za auto? Jakie fajne.
Uuu. Ale pokolorowane. Dobra. Ja! O! Jeszcze mogę! Tam nie mogłem w kickball. A w sumie to zaraz pokażę wam tą grę. Co to jest? Wow! Cóż tu... Ej, ja nie umiem w takie gry grać, a wy umiecie? Easy, medium, hard. Easy, medium, hard. Jest! Tak! Tak! To jest ten, czekajcie. O! O siema. Wow! Ej, dawajcie zro zrobimy takie... Ej, dawajcie zrobimy takie. I bum. Ty. A! Ale to jest S. Ej, piszcie, piszcie w komentarzach szysz! Szysz! A nie, to czarne. Bu, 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 bu. I hop. Zbyt dużo. A, minus. I to jest to. O, o. Białe kuleczki. Uuu. Czerwonego! Ja źle to zrobiłem. A nie, dobrze. A minus jeszcze do tego. Znowu. Więcej żółtego! Nie, kostki robi! Kostki! <laughs> Jedna mi się tam trafiła.
O, B plus. To też niezłe. Perfekt. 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 Dobra. Teraz pokażę wam tą grę Kickball. Czekajcie, która tu... Kurde, o, przepraszam. Gdzie to te Kickball? O, tu jest. A, Crazy Ball. Crazy Ball znaczy się Kickball. Co to jest? Dobra. Kiedyś sobie na pewno zagramy w mm, Gravity Paint. Gravity Graffiti Paint. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie i do widzenia. O kurczę.